Tutaj są tematy na debatę. A dlaczego po chińsku? Nadal nie rozumiem. A może lepiej od razu się poddać? A czy wyglądam na kogoś, kto tak łatwo się poddaje? Nie. Tylko na kogoś, kto zawsze przegrywa. Dziewczynki, dziewczynki, uspokójcie się! Zachowajcie swój gniew na debatę. No i jak nastrój? Świetny. Byłby, gdyby nie to tam. Trzeba wierzyć, że będzie dobrze i życzyć źle przeciwnikom. Dobra, idę się przygotować. Do debaty. A wy w międzyczasie sprawdźcie, że chłopcy przejdą na naszą stronę. Jeśli się nie uda, po prostu ich wyeliminujemy. <laughs> Dobry żart. <laughs> To był żart? Oczywiście. Że nie. A wy co robicie?
Gramy w Króla Wzgórza. Oddajcie moją koronę.
To alimenty za zdradę.
Lala, natury nie oszukasz.
Chłopcy, jest sprawa. Musicie mieć na nie oko. Dać radę? Wszystko będzie dobrze.
Będziemy super nieuchwytni.
Nawet się nie zorientują.
Oni serio myślą, że ich nie widzimy? Są śmieszni. Zwłaszcza ten w czerwonym. To znaczy, że podoba ci się Ross? Nikt mi się nie podoba. Na 100% ten mózg wysłał ich, żeby nas szpiegowali. Zaczynam jej nie lubić. Dopiero teraz? Nieważne. Mam pewien pomysł. Graj ze mną. A wiedziałaś, że pani Johnson lubi czekoladki z orzechami? Nie, nie wiedziałam. Nie, nie wiedziałam. A ci, którzy o tym wiedzą, będą mogli przekupić ją prezentem. Oho! Tak, to bardzo ważna informacja.
Słyszałeś? Ważna informacja. Mózg będzie zadowolony. Jeszcze jak? I to ja jej o tym powiem.
Nie, bo ja...
Nie, bo ja.
Nie, ja powiem. O ty!
<laughs> To było takie proste, jak zabranie dziecku cukierka. A czemu nie kupiłem pani Johnson same tych czekoladek? Mózg wygra! A to nic ci nie mówiło? Spędzasz za dużo czasu na TikToku. Masz w głowie tik i tok. Jaka jestem piękna! Nie mogę oderwać od siebie wzroku.
Przeglądasz się w fotografii?
Aha. A co, chcesz coś?
Powiedzieć, że wyglądasz po prostu niesamowicie. Jak...
Tak, tak. Już to słyszałam.
A to, że jesteś bardzo mądrą kobietą?
Tego mi nikt nigdy nie powiedział. Kontynuuj.
Zwolnij, pijawko, a co ty tu ten tego, bo zaraz ja cię ten tu.
A ja nadal nie rozumiem, co on w zasadzie mówi. Ale zgadzam się.
To moja laska, a ty do niej kły podbijasz. Niehonorowo.
Ale muszę zaznaczyć, że bejba jest moja.
Wymieniłeś mnie na spiczastogłową meduzę.
To teraz bez znaczenia.
Panowie, wszystko źle zrozumieliście. Chciałem tylko przekonać ten piękny kwiatuszek, żeby przeszedł na naszą stronę. Te łapy to lepiej trzymaj przy sobie.
Ty też nie machaj grabiami.
Chłopcy, nie bijcie się! Nie włączyłam jeszcze kamery!
Zaraz mogę was ukąsić. Jeden cios i będziesz pił przez słomkę.
Jeden telefon i będziecie zabrani daleko i głęboko.
O, jedziemy na wycieczkę?
Co ty tam gadałeś o inteligencji? Rzecz jasna kłamałem.
Dlaczego w ogóle walczymy?
Nie wiem. Przesadzamy.
Ej, nie rozumiem. A gdzie walka o moje serce? A o pocałunek?
Ole! Gracias!
Muchacho, gopniko, degradando.
Nie będę się mieszał.
Od razu lepiej.
Brać go! Muchos gracias!
A więc Jurek. 1. Ros. Niespodzianka? Co to za okazja? A czy musi być jakaś okazja, żeby zadowolić najlepszego nauczyciela? O, to takie miłe. A właśnie, a propos debaty. Czy w tych czekoladkach są orzechy? Tak, dokładnie, tak jak pani lubi. Jestem na nie uczulona. Nie mogę oddychać. Oj, to może lepiej ja pójdę i zostawię panią. <laughs> Musisz to zobaczyć. <laughs> Widzę, że jesteś zajęta. Zaczęłaś wariować. To język migowy, którego muszę się nauczyć na debatę. To nie jest język. To jest język.
O! Nie sądziłam, że kiedyś to powiem, ale bądź moim bratem, pomóż mi.
Fu. No dobra.
Pokażę ci sztuczkę, a ty powiesz, jak ci się podoba, okej?
No lubię sztuczki. Niezła, ale au.
Nigdy nie nauczył się wszystkiego z tej listy rzeczy na debatę.
O, nadal nie zdajesz sobie sprawy, że to fałszywa lista? Super.
Że co?
To mózg podmieniła listę na fałszywkę. Sprytne, co? I jestem w jej bandzie, więc też jestem mądry. <laughs>
Ty jesteś geniuszem, tylko ja nie jestem w waszej drużynie.
Oj, ja nic nie mówiłem.
Ariana! Tu Ariana, jestem tutaj. Użyj magii, żeby pozbyć się Aliny. I nie waż się schrzanić tym razem. Będzie dobrze.
Czemu tak na mnie patrzysz? Co, coś nie tak z moją twarzą?
Nie, nie, nie.
Przepraszam bardzo, telefonik jest? O kurde, to ja jestem telefonem. Super!
Stój! Muszę z tobą pogadać.
Jestem zajęta, nie mam czasu. To nie potrwa długo. Ja tylko...
Kiedy kichamy, usta zakrywamy. Trzeba znać dobre maniery. Tyle mikrobów! Czuję, jak pożerają moją rękę!
Wszystko w porządku? Nie czuję się dobrze.
Jestem wilkołakiem.
A może kichnę, a pierwsza osoba, którą zobaczysz, zakocha się w tobie. Nie chcę.
Ja chcę! Dawaj, pospiesz się!
Na pewno nie teraz. Dobra, nie chcesz po dobroci, to zrobimy to inaczej. Ojej, jest naprawdę przystojny.
Czemu wszystko tak urosło?
Był przystojny, jak był wysoki. Mózg! No, gdzie to jest?
Mózg! Mózg!
Gdzie? Gdzie jest mózg?
Trzymasz to na odwrót. Nasz mózg stał się kretem. Poza swoim nosem niczego nie widzi. Świetnie! Nie sądziłam, że twoja magia może zadziałać. Tak, moja magia! Nie schowałam jej okularów. To magia!
Przepraszam za spóźnienie. <coughs> Ja tylko spojrzałam w złą stronę. No dobrze, zaczynajmy naszą debatę. Dobrze? No dobrze, zacznijmy od ciebie. Powiedz nam, jak rozwiązałabyś problem wagarów? Może pokazać sztuczkę? A może ty nam powiesz, jak rozwiązać problem dużych kolejek w stołówce?
Mózg, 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 mózg.
Oczywiście, mam wszystko zapisane. Mam wszystko zapisane. Rozumiem. To może ja wybiorę przewodniczącego klasy. To będę ja.
Tak! Mózg do boju!
Nawet nie śnij. Na 100% wybierze mnie. Kasia, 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 Kasia. Władysław Blachowski. Że kto? Blacha?
Proszę. Władysław Blachowski.
Dlaczego Blacha został... Władysław Blachowski? Ponieważ tylko on wie, czego potrzebuje wasz nauczyciel. To znaczy wasza szkoła.
Dlaczego ma pani mój telefon? Mój błąd. To nie mój telefon. Już.
Gratuluję nowego przewodniczącego. A ja jadę na wakacje.
Nie!
No co jest, ludzie? Jutro otwieramy nową, elegancką szkołę. O taką!
Teraz Ross? Oj, to ja może sobie pójdę. I panią zostawię. A, czemu ja to mówię? To nie moje linie. A ty wiesz, że pani Johnson lubi czekoladki z orzechami. A wiedziałaś, że pani Johnson lubi czekoladki z orzechami.
To moja lala, a ty próbujesz wbić w nią kły. To moja laska.
Dlaczego przewodniczącym został Blacha? Władysław Blachowski.